Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że piąta edycja to już mały jubileusz tego konkursu i potwierdzenie, jak dużym zainteresowaniem cieszy się on wśród czytelników.
W znaczący sposób z roku na rok rośnie liczba zarówno uczestników, jak i głosujących.
Pragniemy gorąco powitać przedstawicieli organizatora konkursu, Gazetę Codzienną Nowiny, a jest nim pan Stanisław Sowa, redaktor naczelny, pani Renata Tereszkiewicz-Mac, dyrektor do spraw promocji.
I wielkie brawa dla nich.
Ten konkurs to nie jedyny pomysł, jaki dla dzieciaków ma ten bardzo kreatywny zespół. Zresztą o tym będziemy się mogli przekonać jeszcze dzisiaj, bo przed nami rozwiązanie jeszcze jednego konkursu.
Proszę Państwa, lojalność, wiarygodność, użyteczność to najważniejsze cechy, które opisuje charakter dziennika Nowiny. Gazeta Codzienna Nowiny ukazuje się w południowo-wschodniej Polsce. Redakcja mieści się oczywiście, gdzieżby indziej, w Rzeszowie, stolicy województwa podkarpackiego.
Proszę Państwa, Nowiny to lider. Numer 1 pod względem czytelnictwa, numer 1 pod względem średniej sprzedaży egzemplarzowej, numer 1 pod względem średniej sprzedaży wydania magazynowego, numer 1 pod względem sprzedaży w prenumeracie.
Serdecznie wszystkie dzieci, przede wszystkim dzieci, bohaterów dzisiejszej naszej uroczystości. Witam także bardzo gorąco mamusie, tatusiów, dziadziów, babcie albo babcie i dziadziów, ciocie i wujków, jeśli są. Jeszcze raz serdecznie witam.
Wierzę, że podobnie jak poprzednie edycje konkursu, również tegoroczne wybory Małej Miss oraz Małego Mistera cieszyły się dużym zainteresowaniem mieszkańców Rzeszowa i Podkarpacia, czytelników Gazety Codziennej Nowiny. Serdecznie winszuję Państwu pomyślnej organizacji plebiscytu.
Właśnie teraz uczestnicy zbiera środek na zamówienie od siedzibę, w której będą mogli spotykać się rodzice, wolontariusze, pracownicy i dzieci. Wszystkich Państwa bardzo zachęcam.
Teraz tak sobie myślę.
Co?
To znaczy trzeba dziecku po prostu dać mikrofon, kolego.
Uwaga, uwaga. Pytam się jeszcze raz. Nic się nie zmieniło? Nic, tak? A słuchaj, co robisz na co dzień, ty mi powiedz teraz, co? Grasz na komputerze? A w co najbardziej? Trudno powiedzieć, trudno powiedzieć.
Trudno powiedzieć, brawa, oczywiście, że trudno powiedzieć.
A słuchaj, oglądasz filmy, bajki też teraz, czy nie? Oglądasz.
Ale ja... Klocki.
A swoją mamę lubisz?
Tak.
Bardzo. Bardzo, tak? A słuchaj, chciałem coś ci powiedzieć, a wiesz, co za niedługo będzie? Święto. Święto Matki, możesz złożyć życzenia mamie. Słuchaj.
Prosimy.
No. Wszystkiego. Szczere życzenia prosto z serca. Tak jest. No. Rzeszów żyje chyba, co nie? Żyje, tak jest.
Usiądźcie jeszcze na tych krzesełkach przez chwilkę i zaraz zdążycie je dla następnych.
Proszę, król siada tutaj.
Proszę bardzo, dziewczynka na różowym, zapraszamy. A oto wyniki tegorocznego głosowania. Mała wicemiss Nowin 2008, druga wicemiss Nowin 2008, to zdaje się dziewczynka. Wielkie wrażenia?
Chodźcie tutaj, chodźcie na stronę, chodźcie.
Wujek Krzyś musi poustawiać dzieci do zdjęcia. Tak, wujku? Prosimy prężniej.
Drodzy Państwo, ale ja tak proponuję dla nich wielkie brawa. Nie wiecie, co oni przeżywają, naprawdę, albo co przeżywali. Walczyli ostro. Walczyli ostro.
Nowin 2008 to?
Podam. Brawa!
Najpiękniejszy!